Poradziłbym wiele rzeczy, natomiast postarajmy się wymienić po prostu trzy. Po pierwsze, wiedza, czyli to, co ostatnio wspominałem. Nikt wam tego nie odbierze. To, co nauczycie się, to, co zdobędziecie, języki, umiejętności, to zostanie z wami, tak? Nieważne, gdzie będziecie, będziecie mogli to wykorzystać. Mówię tutaj przykładowo, pojedziecie za granicę, no to języki obce, tak? Nie wiem, będziecie chcieli programować, no to języki programowania, tak? I ta wiedza jest naprawdę bardzo, bardzo potrzebna. Druga rzecz, jak byśmy chcieli się zachowywać w stosunku do środowiska? No raczej tak, żeby po prostu żyło nam się lepiej, prawda? Stąd dobrze byłoby się skupić na tym, jak rzeczywiście mamy starać się w tym środowisku otaczać i obracać. Jeśli będziemy pozytywnie nastawieni, no to będzie nam łatwiej funkcjonować, prawda? Bo to środowisko, ono prędzej czy później ono będzie zarażało się tym pozytywizmem, tak? E, jeśli będziemy cały czas naburmuszeni, smutni, źli, no to nie oszukujmy się, ale nie będziemy przyciągali ludzi, tak? Będziemy odpychać e, tych ludzi od siebie. A trzecia rzecz, książki. Książki, jeszcze raz książki. Ja wiem, że one są nudne, natomiast e, pamiętajcie, że e, każda z książek wymagała od autora wiele, wiele godzin na napisanie jej, e, przygotowanie opracowania, badań i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę to było coś czasochłonnego, coś, co macie przed sobą, te sto, dwieście, trzysta czy więcej kartek, to jest naprawdę coś wspaniałego, tak? Pozwala nie tylko rozszerzyć wasze zasoby słownictwa, ale też wchłonąć to, co autor miał do przekazania. I być może będziemy dzięki temu mogli kolejne umiejętności nabyć, tak? Eee, I na koniec, słuchajcie, he, ja wiem, że mamy wiele różnych możliwości spędzania czasu, Netflix, oglądanie filmów, spędzanie czasu na social mediach, czy spotykanie się ze znajomymi, tak? Natomiast o czym zapominamy, niestety, to fakt, że gdy chcemy coś rzeczywiście ciekawego wyprodukować, coś e, po prostu, żeby ta praca nasza miała jakiś efekt, no to musimy zamknąć się na trzy spusty, włączyć tryb samolotowy sobie w telefonie i prawdziwie skupić się na danej czynności. Czy to czytanie, czy to rozwijanie umiejętności, pasji, języków obcych. Naprawdę, można wymieniać wiele.
To mówię ja <laughs> po wielu, wielu latach błąkania się w świecie komputerowym, czytaj grając przez wiele, wiele godzin każdego dnia. Chcę wam to przekazać, żeby naprawdę spróbować znaleźć inne pasje, nie tylko marnowanie czasu, bo niestety to taka, taka prawda. Jeśli nie jest to nic powiązanego z klasyfikacją e-sport, no to niestety, ale w mojej opinii jest to tylko marnowanie czasu. Z jednej strony okej, w tygodniu możemy sobie kilka, powiedzmy tam, nie wiem, godzinkę, dwie, trzy poświęcić na relaks, tak? O tym nie zapominamy. Może nawet i więcej. Zachowujmy ten balans, tak, pomiędzy pracą a czasem wolnym, żebyśmy byli bardziej produktywni. Natomiast nie może nas coś pochłonąć w taki sposób, że my po prostu będziemy żyli tylko naszym no, hobby, które ostatecznie no, nie przekłada się na coś, co możemy zmonetyzować. No bo jednak pamiętajmy, że do takiego pełnego i samodzielnego życia, no niestety, ale są potrzebne środki finansowe. Nie oszukujmy się i jeśli o tym zapominamy, no to zaczynamy się błąkać i w, w pewnym momencie po prostu jesteśmy zmuszeni przez życie, żeby te środki pieniężne posiadać. A jeśli ich nie posiadamy, no to co? Bierzemy kredyty, chwilówki, pętla się zatacza i jest nam coraz trudniej żyć i z tych długów wychodzić. Dlatego słuchajcie, drodzy, starajmy się poświęcić trochę rozwojowi naszemu, tak? Jako nie tylko od wewnątrz, ale i od zewnątrz, żeby można było reprezentować siebie i społeczeństwo. Tym pozytywnym akcentem dzięki, że jesteście. Trzymajcie się do następnego. Hej!